W gobelinie życia często jesteśmy wplecioni w tło, przyćmieni wibrującymi nićmi uwagi innych. To tak, jakbyśmy istnieli na peryferiach, a nasze znaczenie rozpływało się w hałasie istnienia. Ból wynikający z poczucia niezauważenia i niedoceniania może ciążyć na duszy, podając w wątpliwość naszą godność i pozostawiając w nas tęsknotę za uznaniem. Jednak dzisiaj następuje kluczowy moment, punkt zwrotny w naszej podróży. Nie szukamy już jedynie uznania czy przelotnego uczucia. Zamiast tego wyruszamy na poszukiwanie transformacji. Nie chodzi o zmianę tego, kim jesteśmy, ale raczej o doskonalenie i powiększanie blasku, który już w nas drzemie. Nie chcemy, aby definiowały nas cienie rzucane na nas. Zamiast tego decydujemy się oświetlać świat naszymi autentycznymi jaźniami, promieniując światłem, które przyciąga innych. Jeśli kiedykolwiek poczułeś ukłucie, że zostałeś przeoczony lub odrzucony, nie wahaj się, bo w tym momencie twoja historia przyjmuje nowy tor. Razem zbadamy ścieżki, które zapewnią, że każda dusza rozpozna twoją wartość i będzie cenić twoją obecność w swoim życiu. Nadszedł czas, aby uwolnić się z uścisku niewidzialności, który trzymał cię w niewoli zbyt długo i napisać na nowo scenariusz swojego istnienia, rozdział po rozdziale. Dołącz do nas w tej transformacyjnej podróży, podczas której przekraczamy granice bycia ignorowanymi, aby wyłonić się jako niezapomniane latarnie świetlne. Czy jesteś gotowy, aby wykorzystać drzemiącą w tobie moc i napisać na nowo narrację swojego życia? Zatem wyruszmy razem w tę podróż, gdyż czeka nas świt waszej przemiany. Zaczynajmy. 1. Bądź czarujący. Bycie czarującym to jeden z najcenniejszych kolorów w kolorowej palecie życia. Możesz zafascynować wszystkich wokół siebie, olśniewając nie tylko swoim wyglądem zewnętrznym, ale także bogactwem wewnętrznym. Podkreśl swoją wewnętrzną wyjątkowość, akceptując siebie takim, jakim jesteś. Każdy ma swoją niepowtarzalną historię i wartość, a kiedy odkryjesz tę wartość, przyciągasz ludzi wokół siebie. Uśmiech w połączeniu z wewnętrzną radością i szczerością tworzy czar, który oddziałuje na wszystkich wokół ciebie. Ludzie zawsze pamiętają szczery uśmiech, przyjazny dotyk i ciepłe słowo. Dlatego bądź sobą i uwolnij swoje wewnętrzne światło w swoich interakcjach z ludźmi wokół ciebie. Działając autentycznie i autentycznie, stajesz się centrum atrakcji, które w naturalny sposób fascynuje ludzi. Bycie czarującym jest ważne nie tylko po to, by zaimponować innym, ale także po to, by zaimponować sobie. Zwiększa pewność siebie i wzmacnia wewnętrzną samoocenę. Akceptując siebie takim, jakim jesteś, pogłębiasz swoją miłość do siebie. To sprawia, że jesteś bardziej zrównoważoną, bardziej pozytywną i imponującą osobą.
Kluczem do bycia czarującym jest bycie autentycznym. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś i celebruj piękno bycia innym niż inni. Uwolnij swoje wewnętrzne światło i zaproś wszystkich wokół siebie do tego blasku. Kiedy zaakceptujesz siebie takim, jakim jesteś, odkryjesz swoją moc wpływania na ludzi wokół ciebie. 2. Uzasadnij swoje znaczenie. Uzasadnianie własnego znaczenia wzmacnia twoją wewnętrzną pewność siebie i nadaje twojemu życiu większy sens. Twoje przeszłe osiągnięcia i doświadczenia pomagają ci zapamiętać i docenić swoją wartość. Określenie, w czym się wyróżniasz i w jaki sposób możesz coś zmienić, kształtuje twoją tożsamość osobistą i wzmacnia twoją pewność siebie. W życiu każdego z nas zdarzają się ważne momenty, pełne osiągnięć i doświadczeń. Ważne jest, aby pamiętać i oceniać te chwile, aby zobaczyć, jak daleko zaszedłeś w przeszłości. Fakt, że w przeszłości przezwyciężyłeś wyzwania i osiągnąłeś sukces, jest mocnym fundamentem, który doprowadził cię do miejsca, w którym jesteś dzisiaj. Określenie, w czym się wyróżniasz i w jaki sposób możesz coś zmienić, pomaga uświadomić sobie i docenić własną wartość. Być może prowadziłeś firmę, wniosłeś znaczący wkład w projekt lub służyłeś społeczności. Te osiągnięcia pokazują twoją wartość i wpływ. Kiedy zdasz sobie sprawę ze swojej wartości, inni też cię docenią. Osoba pewna siebie i świadoma swojej wartości jest szanowana i doceniana przez otoczenie. Dbając o siebie i ceniąc siebie, umożliwiasz innym dbanie o ciebie i docenianie ciebie. Ostatecznie uzasadnianie własnego znaczenia zwiększa twoją pewność siebie i nadaje większe znaczenie twojemu życiu. Doceń swoją wartość i określ, w jakich obszarach odniosłeś sukces, pamiętając o swoich przeszłych osiągnięciach i doświadczeniach. Kiedy zdasz sobie sprawę ze swojej wartości, inni też będą cię cenić i szanować. 3. Stwórz własne szczęście. Tworzenie własnego szczęścia wymaga odnalezienia wewnętrznej równowagi i spokoju w każdym momencie życia. Nie jest to zależne od czynników zewnętrznych, jest to poszukiwanie całkowicie wewnętrzne. Aby znaleźć wewnętrzny spokój, trzeba najpierw poznać siebie, odkryć swoje potrzeby i pasje. Podążanie za swoimi pasjami daje głębokie poczucie spełnienia i celu. Spędzanie czasu ze swoimi pasjami dodaje entuzjazmu i ekscytacji oraz dodaje sensu twojemu życiu. Spędzanie czasu na hobby zmniejsza stres, zwiększa kreatywność i odżywia duszę.
Odrywają od zgiełku dnia codziennego i zapewniają wewnętrzny spokój. Poświęcenie czasu dla siebie jest ważną częścią odkrywania i rozwijania siebie. Medytacja, praktyka jogi, prowadzenie dziennika lub po prostu spędzanie czasu w cichym otoczeniu pomogą ci odnaleźć wewnętrzny spokój i wyciszyć się. Miłość do siebie i akceptacja są podstawą twojego wewnętrznego szczęścia. Kiedy zaakceptujesz siebie takim, jakim jesteś, odnajdziesz wewnętrzny spokój i szczęście. Tworzenie własnego szczęścia pozwala zarażać pozytywną energią nie tylko siebie, ale także ludzi wokół ciebie. Twoja pozytywna energia i wewnętrzne szczęście wpływają i inspirują ludzi wokół ciebie. W ten sposób zarówno ty, jak i ludzie wokół ciebie będziecie żyć szczęśliwszym i bardziej usatysfakcjonowanym życiem. 4. Uświadom sobie swoją wartość. Uświadomienie sobie swojej wartości to wewnętrzna podróż, która zwiększa twoją samoocenę. Rozpoznając własne mocne strony i osiągnięcia, odkrywasz swoją wewnętrzną siłę. Uczysz się ufać sobie i nie polegać na aprobacie innych, jeśli chodzi o poczucie własnej wartości. Kiedy zdasz sobie sprawę ze swojej wewnętrznej wartości, poczujesz się lepiej i nadasz swojemu życiu większy sens. Akceptacja własnych mocnych stron i możliwości zwiększa poczucie własnej wartości i wzmacnia pewność siebie. Dostrzegając swoje osiągnięcia, możesz zobaczyć, jak daleko zaszedłeś i wzmocnić swoją wiarę w siebie. Zamiast polegać na aprobacie innych, uczysz się działać w oparciu o własne wewnętrzne prawdy i wartości. Bycie w zgodzie ze sobą nie pozwala, aby czynniki zewnętrzne miały na ciebie wpływ i pomaga ci znaleźć wewnętrzny spokój. Kiedy zdasz sobie sprawę ze swojej wewnętrznej wartości, inni będą cię cenić bardziej. Osoba pewna siebie i świadoma swojej wartości jest szanowana i doceniana przez otoczenie. Kiedy zdasz sobie sprawę ze swojej wewnętrznej siły i wartości, sposób, w jaki ludzie wokół ciebie postrzegają cię, zmienia się i cenią cię bardziej. 5. Zdefiniuj swoją własną ścieżkę. Wyznaczenie własnej ścieżki oznacza kształtowanie swojego życia według własnych, wewnętrznych wartości i pasji, a nie oczekiwań innych. To podstawa zachowania integralności osobistej i osiągnięcia wewnętrznej harmonii. Prowadzenie życia zgodnego z własnymi wartościami zapewnia bardziej satysfakcjonujące i znaczące życie. Wyznaczanie własnej ścieżki wymaga pozostawania wiernym własnemu wewnętrznemu kompasowi, bez względu na wpływ czynników zewnętrznych. Powinieneś kierować się własnymi wartościami i przekonaniami, a nie oczekiwaniami innych czy standardami społeczeństwa. To wyraz bycia wiernym sobie i życia w zgodzie ze swoją prawdą.
Wyznaczenie własnej ścieżki tworzy wewnętrzną harmonię w każdym obszarze Twojego życia. Wewnętrzna harmonia polega na odnalezieniu harmonii i równowagi pomiędzy życiem wewnętrznym i zewnętrznym. Kiedy żyjesz w zgodzie z własnymi wartościami, odnajdujesz wewnętrzny spokój i zadowolenie. Dzięki temu możesz cieszyć się bardziej satysfakcjonującym doświadczeniem życiowym. Zdefiniowanie własnej ścieżki daje bardziej znaczące życie, bo działanie zgodnie z własnymi wartościami i pasjami daje ci głębokie poczucie satysfakcji i celu. Staje się źródłem energii, która inspiruje cię w każdym momencie życia i daje możliwość odkrycia prawdziwego szczęścia. Ostatecznie zdefiniowanie własnej ścieżki daje ci wolność i siłę do życia na własnych warunkach. Prowadząc życie zgodne z własnymi wartościami, doświadczysz bardziej satysfakcjonującego i znaczącego życia. To przynosi wewnętrzny spokój i zadowolenie oraz pomaga znaleźć prawdziwe szczęście. 6. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Stawianie sobie priorytetów oznacza stawianie siebie na pierwszym miejscu i skupianie się na opiece, zwracając uwagę na własne potrzeby. Wymaga to bycia wrażliwym na potrzeby własnego ciała, umysłu i ducha oraz poświęcania czasu i energii na zaspokojenie tych potrzeb. Ustalanie priorytetów jest ważne dla zdrowego życia i utrzymania wewnętrznej równowagi. Ustalanie priorytetów oznacza podjęcie decyzji, aby nie zaniedbywać siebie i skupienie się na własnym dobrostanie. Podjęcie kroków mających na celu ochronę zdrowia psychicznego, emocjonalnego i fizycznego pozwala lepiej wspierać innych. Stawianie sobie priorytetów jest wyrazem kochania i doceniania siebie. Dobre zdrowie fizyczne i psychiczne pozwala pomagać innym, bo tylko będąc zdrowym, możesz skutecznie wspierać innych. Ustalanie priorytetów zmniejsza stres, zwiększa motywację i poprawia ogólną jakość życia. Dzięki temu możesz prowadzić bardziej zrównoważone i szczęśliwe życie. Kiedy ustalasz sobie priorytety, stajesz się bardziej wrażliwy na własne potrzeby i trzymasz swoje życie pod własną kontrolą. Poświęcenie czasu dla siebie pomaga poznać siebie i odnaleźć wewnętrzny spokój. Stwarza to bardziej satysfakcjonujące doświadczenie życiowe i poprawia ogólne samopoczucie. Ostatecznie stawianie siebie na pierwszym miejscu jest wyrazem kochania i doceniania siebie. Dbając o własne potrzeby, można żyć zdrowo i zachować wewnętrzną równowagę. Dzięki temu możesz prowadzić bardziej zrównoważone i szczęśliwe życie oraz skuteczniej wspierać innych. 7. Kontroluj swoje emocje. Kontrolowanie emocji pomaga budować zdrowe relacje i skutecznie się komunikować. Chodzi o rozpoznawanie swoich emocji, znajdowanie zdrowych sposobów ich wyrażania i naukę skutecznego radzenia sobie z negatywnymi emocjami.
Poprawiając swoją inteligencję emocjonalną, możesz nawiązać zdrowsze relacje ze sobą i innymi. Rozpoznawanie swoich emocji jest częścią rozwijania wewnętrznej świadomości. Znając siebie, rozumiesz, skąd biorą się twoje emocje i jak na ciebie wpływają. Pomoże ci to lepiej zrozumieć i kontrolować swoje emocje. Ważne jest również znalezienie zdrowych sposobów wyrażania emocji. Wyrażanie uczuć uspokaja cię i pozwala na większą otwartość i szczerość w komunikacji. Dzielenie się swoimi uczuciami z innymi jest podstawą budowania zdrowych relacji. Ważne jest również, aby nauczyć się radzić sobie z negatywnymi emocjami. Negatywne emocje są nieuniknione, ale możesz kontrolować swoją reakcję. Rozpoznawanie negatywnych emocji, akceptowanie ich i radzenie sobie z nimi w pozytywny sposób pomaga uzyskać odporność emocjonalną i odporność. Kiedy poprawisz swoją inteligencję emocjonalną, możesz lepiej odnosić się do siebie i innych. Kontrolowanie emocji pomaga rozwinąć empatię, zwiększyć zrozumienie i poprawić umiejętności komunikacyjne. Dzięki temu możesz odnieść większy sukces zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. 8. Odkryj szczęście. Odkrycie szczęścia pozwala odnaleźć źródło wewnętrznego spokoju i satysfakcji. Chodzi o przyjęcie stylu życia zgodnego z własnymi wartościami i napełnienie życia szczęściem i znaczeniem. Ważne jest także rozpoznawanie swoich małych radości i życie z poczuciem wdzięczności. Odkrycie szczęścia sprawi, że twoje życie stanie się bardziej satysfakcjonujące i znaczące. Odkrywanie szczęścia to wewnętrzna podróż i każdy ma swoją własną definicję i podróż szczęścia. Przyjęcie stylu życia zgodnego z własnymi wartościami zapewnia wewnętrzny spokój i satysfakcję. Chodzi o życie w zgodzie ze swoją prawdą, skupianie się na rzeczach, które chcesz robić i odnajdywanie wewnętrznego znaczenia. Aby odkryć szczęście, ważne jest, aby zauważyć swoje małe radości. Ciesz się małymi chwilami swojego codziennego życia i żyj z wdzięcznością. Czasami największe szczęście kryje się w najprostszych rzeczach. Małe chwile, takie jak zachód słońca, wartościowy czas spędzony z bliskimi lub piękno natury, mogą przynieść wielkie szczęście. Odkrycie szczęścia pozwala nadać swojemu życiu większy sens. Kiedy znajdziesz wewnętrzny spokój i satysfakcję, doświadczysz bardziej satysfakcjonującego życia. Wypełnienie życia szczęściem i znaczeniem daje wewnętrzne bogactwo i spełnienie.
Odkrycie szczęścia pozwala odnaleźć źródło wewnętrznego spokoju i satysfakcji. Przyjmij styl życia zgodny z twoimi wartościami, dostrzegaj swoje małe radości i wypełniaj swoje życie wdzięcznością. Dzięki temu twoje życie stanie się bardziej satysfakcjonujące i znaczące, a także zwiększy twój wewnętrzny spokój. Po dziewiąte. Cenisz swój czas jak złoto. Cenienie swojego czasu jak złota oznacza przywiązywanie wagi do jednego z najcenniejszych zasobów w życiu – czasu. Zarządzanie czasem jest oznaką tego, że szanujesz siebie i starasz się kształtować swoje życie w kierunku, w którym chcesz. Wykorzystując produktywnie swój czas, możesz być na dobrej drodze do osiągnięcia swoich celów i prowadzenia bardziej satysfakcjonującego życia. Aby efektywnie zarządzać swoim czasem, ważne jest ustalenie priorytetów. Określając, w jakich obszarach chcesz się poprawić i co chcesz osiągnąć, możesz odpowiednio zaplanować swój czas. Jasne określenie priorytetów pomoże Ci efektywniej wykorzystać swój czas. Ważne jest także rozplanowanie czasu według określonego planu. Tworząc plan dzienny, tygodniowy lub miesięczny, możesz uporządkować ważne zadania i wydarzenia. Działając w sposób zaplanowany, możesz efektywniej wykorzystać swój czas i osiągnąć swoje cele. Zamiast marnować czas, ważne jest, aby skupić się na działaniach, które sprawią, że twoje życie stanie się bardziej znaczące. Poświęcając swój czas na wartościowe zajęcia, możesz znaleźć czas na swój rozwój osobisty, relacje i hobby. Zwiększa to zarówno twoje osobiste szczęście, jak i pozwala ci spędzać czas w bardziej znaczący sposób. Cenienie swojego czasu jak złota jest oznaką szacunku do siebie i wysiłków, aby skierować swoje życie w pożądanym kierunku. Efektywne zarządzanie czasem, ustalanie priorytetów i odpowiednie planowanie czasu pozwala prowadzić bardziej satysfakcjonujące życie. Zamiast marnować czas, możesz zwiększyć swój rozwój osobisty i szczęście, koncentrując się na działaniach, które nadadzą twojemu życiu większego znaczenia. 10. Wymień pomysły i plany. Wymiana pomysłów to ważny krok wspierający twój rozwój osobisty i zawodowy. Wymiana pomysłów z innymi pozwala poszerzyć własną perspektywę i zyskać nowe perspektywy. Umożliwia także współpracę w celu osiągnięcia wspólnych celów poprzez wzajemną komunikację i interakcję. Wymiana pomysłów pomaga uzyskać bardziej całościowe i wszechstronne zrozumienie poprzez słuchanie różnorodnych pomysłów i perspektyw. Wchodząc w interakcję z ludźmi o różnych doświadczeniach i poglądach, wzbogacasz swoje myślenie i pogłębiasz własną perspektywę.
Pomaga to w znajdowaniu innowacyjnych rozwiązań i doskonaleniu umiejętności rozwiązywania problemów. Planowanie pomaga wyznaczyć cele i podjąć kroki, aby je osiągnąć. Proces planowania to proces określania zasobów i procesów niezbędnych do osiągnięcia określonego celu. Dzięki temu możesz skupić się na swoich celach i podążać w określonym kierunku. Słuchając opinii innych i dzieląc się własnymi pomysłami, możesz rozwijać się osobiście i zawodowo. Wymieniając się pomysłami, możesz zwiększyć swoją zdolność do empatii, poprawić umiejętności komunikacji i współpracy. Pozwala także znaleźć bardziej innowacyjne i skuteczne rozwiązania, łącząc różne perspektywy i doświadczenia. Podsumowując, wymiana pomysłów i planowanie to ważne kroki w rozwoju osobistym i zawodowym. Wchodząc w interakcję z innymi, możesz zdobyć nowe pomysły i perspektywy oraz opracować plan strategiczny umożliwiający osiągnięcie swoich celów. Ten proces pozwala odnieść większy sukces zarówno indywidualnie, jak i zespołowo. Te stoickie zasady torują drogę do bycia pierwszym wyborem innych. Kiedy odnajdziesz swój wewnętrzny spokój, zaoferujesz także wartość i zrozumienie ludziom wokół ciebie. Stanowi to podstawę solidnych i znaczących relacji i odzwierciedla siłę filozofii stoicyzmu. Jednak prawdziwym pięknem są głębokie więzi, jakie oferuje życie oparte na tych zasadach. Kiedy odnajdziesz swój wewnętrzny spokój, rozprzestrzeniasz go na otaczających cię ludzi. Relacje karmione empatią, miłością i szczerością pozytywnie wpływają nie tylko na ciebie, ale także na wszystkich wokół ciebie. Każda relacja nabiera głębi i znaczenia, dzięki czemu stajesz się dla innych pierwszym wyborem. Kiedy jesteś wyposażony w stoicki styl życia, twoje życie zyskuje znaczenie, które pozytywnie wpłynie nie tylko na twoje życie, ale na życie wszystkich wokół ciebie.